Jakie piękne sety przyszły do mnie już na taką właśnie porę cieplejszą ze sklepu. Bardzo dziękujemy za prezencik. Super, przyda nam się. Uwielbiam takie bardzo wygodne, bawełniane sety. Tutaj jest taki model ze wzorem z misiem. Meliska. Zobaczcie też, jakie śliczne. Słodziaszne. Patrzcie, jakie uszy. Piękne są te dresiki. A ja dzisiaj robię chwilę dla siebie. Akurat przyjechałam, ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz przyjechałam sama na zakupy. Ostatnio byłam w takim wirze pędzie. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz robiłam coś dla siebie i więc dzisiaj będzie taki akurat dzień. Lecę na miłą chwilę dla siebie i już niedługo będę na miejscu.